Arleta Zalewska, Fakty T V N. Panie Przewodniczący, jesteście w regionie, gdzie w ubiegłych wyborach PiS miało prawie pięćdziesiąt procent. Rozumiem, że tu jest wasza wspólna obecność, to sygnał do rolników, ale moje pytanie, czy to wystarczy Pana zdaniem? Czy jaki Pan ma konkret, jaki Pan ma, co chce Pan dzisiaj powiedzieć polskiej wsi, no, która generalnie głosuje na Prawo i Sprawiedliwość? Co Pan chce powiedzieć im dzisiaj?
To nie jest tak, że polski rolnik dzisiaj, czy rodzina polski, na polskiej wsi głosuje gremialnie na Prawo i Sprawiedliwość. A już z całą pewnością po tych latach doświadczeń z nimi na polskiej wsi PiS na pewno nie jest liderem, a na pewno nie w każdym regionie. W sobotę wspólnie z Michałem Kołodziejczakiem ogłosimy sto konkretów na pierwsze sto dni, w tym także pakiet dla polskiej wsi. Jesteśmy do tego dobrze przygotowani, ale ponieważ umówiliśmy się z polską opinią publiczną, także z mediami, na tę sobotę w Tarnowie, tam chcemy ogłosić cały ten pakiet, więc proszę jeszcze o tę chwilę cierpliwości. Ale trafia Pani w sedno. Polska wieś i polskie rolnictwo będzie także w centrum naszej uwagi, również jeśli chodzi o te y, pierwsze sto konkretów na pierwsze sto dni.
To ja dodam tylko jeszcze, mówimy o polskiej wsi. Proszę Państwa, polska wieś staje się jednym wielkim stepem. My tutaj z tej miejscowości do najbliższego sklepu mamy siedem osiem kilometrów, żeby jechać kupić chleb. Jak zabraknie cytryny, to też tyle samo, jak zabraknie cukru, tyle samo. Autobus tutaj przyjeżdża tak naprawdę, jak się pomyli. To, to jest problem. Dzisiaj rozdawanie pieniędzy na lewo i prawo nie rozwiązuje naszych problemów. I ja mówię jedno, te wybory to są wybory o godność Polaków. O godność. Kto obroni ich godność? I my obronimy godność Polaków. Przedstawimy plan w następnych dniach.